Czas najlepszej zawodniczki 3 godziny 18 minut 32 sekundy. Aż 27 minut straty zaliczyła druga. Najlepsze panie w K4. Czas najlepszego zawodnika 2 godziny 32 minuty 57 sekund. A przed wami najlepsi w M1 na Mega. Dobre sklepy rowerowe Autor. Na miejscu drugim Szymon Biel, Bieniarz Team PGNiG Górskie Orły Tarnów. A najlepszym M2 po fantastycznym finiszu Mateusz Zoń, Cross Racing Team. Mateusz jest także najlepszy w kategorii Open. 2 godziny 23 minuty 4 sekundy. Tyle czasu trzeba było, by przejechać trasę 63 km.
Moi drodzy, przed wami najlepsi w M2 na Mega. Dominik Rządziel, Rafał Alchimowicz, Paweł Wiedlocha, Paweł Urbańczyk, Szymon Biel i Mateusz Zoń, Cross Racing Team. Moi drodzy, przed wami najlepsi w M3. Piotr Stolarz, Remigiusz Ciok, Michał Bogdziewicz, Rafał Nogowczyk, Dariusz Poroś i Tomasz Pierwocha. JPG2 Professional MTB Team. 2 godziny 23 minuty 45 sekund to czas najlepszego. 2:53 stracił do niego Darek Poroś, 7:37 Rafał Nogowczyk. Czas najlepszego zawodnika 2 godziny 39 minut 30 sekund. Strata drugiego 53 sekund, 5 minut straty 16 sekund zaliczył natomiast Tomasz Ligocki. Gorące brawa, przed wami M4. Przed wami najlepsi w M4 Marek Kolacha, Piotr Klonowicz, Tomasz Kaczmarek, Tomasz Ligocki, Andrzej Kasprzyk i Sławek Bartnik. W 6 minutach i 5 sekundach, pokonując o 14 minut Marka Witkiewicza i o 15,5 Mietka Berezika.
Gorące brawa przed wami M5. Ryszard Bruździński, Sławomir Knieć, Andrzej Wygrzywalski, Mietek Bereźnik, Marek Witkiewicz i Wacław Szwarc, Kelly Team. A czas najlepszego powinien dać wielu z Was do myślenia. 2 godziny 40 minut 41 sekund. Moi drodzy, przed Wami najlepsi w M6 na Mega. Jacek Wichłacz, Jan Potasiewicz, Grzegorz Napierała, Henryk Straszak, Piotr Sozański i Zbigniew Krzeszowiec, dobre sklepy rowerowe Autor. Tutaj już czasy troszeczkę dłuższe, 5 godzin 59 minut 25 sekund. To czas najlepszej. 49 minut straty Agnieszki, a Paulina straciła 54 minuty. Brawa dla najlepszych pań! Paulina Kamińska, Agnieszka Hercyz i Wioletta Zimnowocka, Gomola Trenzerko. Justyna przyjechała minutę i 50 sekund po niej. 10 minut straty natomiast zaliczyła Ewelina.
Najlepsze panie w K3 na giga. Krystyna Maciaszek, Ania Świrkowicz, Ewa Rybane-Sodowska, Ewelina Ortyl, Justyna Frączek i Agnieszka Gulczyńska, Korratek Team. Gorące brawa, Rafał Pruciak. A czas najlepszego zawodnika na giga, czyli na 98 km. 4 godziny i minuta.
Wyprzedziliście? Wyprzedzaliście? Tak. Kaleja i Bartek. No, mnie Kaleja był taki kilometrowy odcinek, motory szły do góry, a później jeszcze Czarnota wjechał w drugim na Sikorniku, na podjeździe i ten, ale to Czarnota się zakręcił na asfalcie.
Moi drodzy, gorące brawa, przed wami M2.
Pociąg wszedł, dobrze, ale na nie uciekł, bo
Szymon Sikora, Zbigniew Wiktor, Michał Cesarczyk, Przemek Ebertowski, Wojtek Halejaki, Bartosz Janowski, Dobre Sklepy Rowerowe Autor. Moi drodzy, Bogdan narzeka, że był dopiero czwarty Open. A czas Bogdana 4 godziny 8 minut. Zbigniew Górski spóźnił się na metę o 7 minut. 10 minut straty Tomka Jajonka. Moi drodzy, przed wami najlepsi w M3 na giga. Michał Wojciechowski, Filip Kuźniak, Mateusz Maculewicz, Tomasz Jajonek, Zbigniew Górski i Bogdan Czarnota, Cross Racing Team.
Czas Jacka Brzuski 4 godziny 24 minuty 20 sekund. Adam stracił 20 minut, a 21 minut straty Marka Zająca. Moi drodzy, najlepsi w M4. Tomasz Szopiński, Jarosław Paszczyński, Zbigniew Orłowski, Marek Zając, Adam Biwald i Jacek Brzuska, JBG2 Professional MTB Team. 4 godziny 33 minuty 37 sekund, dokładnie tyle potrzebował na pokonanie trasy Giga Stanisław Werda. 3 minuty i 59 sekund po nim przyjechał na metę Gerard Wlekły, a Jan Zozuliński zameldował się na mecie po 14 minutach i 12 sekundach po najlepszym. Moi drodzy, gorące brawa, M5. Roman Skowroński, Maciej Łączyński, Janusz Przybysz, Jan Zozuliński, Gerard Wlekły i Stanisław Werda, BGŻ SK Team. A czas najlepszego 5 godzin 7 minut 18 sekund. 14 minut straty Wiesława, a Marcin stracił 32 minuty i 15 sekund. Moi drodzy, jeszcze raz przed wami M6. Tadeusz Żuralski, Krzysztof Marciniak, Marek Tarnawski, Marcin Syżyste, Wiesław Gdeni, Mirosław Sokołowski, BGŻ SK Team.